Witajcie moi drodzy, nowy tydzień to i czas coś nowego wrzucić. Jak zauważyliście, mam nadzieję, że zauważyliście, a jeżeli nie zauważyliście, no to ten filmik właśnie po to powstał, by Wam przytoczyć trochę nowości z naszego kanału YouTube'owego. Mianowicie, jeśli klikniecie sobie na stronę główną naszego kanału YouTube'owego, macie funkcję Wesprzyj. Co to nam daje? Jest to funkcja Patronite'a. Możecie ją w każdej chwili włączyć, wyłączyć. Jest to jakby wasz wybór, w każdym momencie możecie z tego zrezygnować. Jest to tak naprawdę coś w rodzaju abonamentu, yy, dzięki któremu wspieracie kanał. Mamy tam uruchomione trzy, trzy progi yy, kwotowe. Już mówię, o co chodzi, wszystko Wam wytłumaczę krok po kroku. Mam nadzieję, że to będzie w miarę dla Was zrozumiałe i szybkie, yy, żeby Wam to przedstawić. Mianowicie pierwszy próg mamy za kwotę siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu zaznaczam, że od wszystkich kwot, które Wam podaję, YouTube kroi dwadzieścia pięć procent. Także no to nie jest czysty jakby wkład na, wkład na rozwój kanału. Niestety mi dwadzieścia pięć procent ucieka na to, że w ogóle możemy tworzyć tą treść dla Was. Dochodzi ta funkcja Patronite'a. Z tego dwadzieścia pięć procent niestety ucieka do YouTube'a. Ale to tak jest na każdym kanale YouTube'owym w całej Polsce, na świecie. Tak to działa. Więc kwota siedem dziewięćdziesiąt dziewięć jest to kwota wsparcia kanału. Macie dostęp do różnych tam ikonek, odpowiedzi na Wasze pytania są jakby bardziej ważne dla nas niż pozostałe, aczkolwiek tutaj podkreślam, że każdy komentarz Wasz jest dla nas ważny, ale jednak wspierając nasz kanał chociażby taką kwotą macie trochę ekstra przywilejów. Kolejny próg jest za kwotę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to profil, który nazwaliśmy Wyścigowiec. Dlaczego? Z prostego względu macie dostęp do filmików, które widnieją jako premiery. W momencie przystąpienia do drugiego progu macie dostęp praktycznie od ręki do wszystkich filmików, które się pojawiają. A tych filmików będzie coraz więcej, bo treści mamy nagranych pełno, więc zaczniemy tego po prostu więcej dodawać. Dodatkowo macie różne zdjęcia, filmiki poza jakby oficjalnym kanałem YouTube'owym. No i przywileje z poprzedniego profilu. Mamy kolejny próg, czyli pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nazywa się ten profil Mechanika. Możecie tam sobie wejść, zobaczyć, posprawdzać, poprzeglądać, co nam to daje. Będziecie mogli sobie przywileje, dostaniecie przywileje z poprzednich filmików. Dodatkowo dojdą treści, które będziemy nagrywać dla Was. Czyli tematy mechaniczne, jak wymieniać klocki, jak sobie czyścić zaciski, jak wymieniać uszczelnienia w zaciskach, regulacja luzów zaworowych, synchronizacja, serwis gaźników. Krok po kroku będziemy w tych filmikach Wam pokazywać. Docelowo jeszcze nie mamy filmików, będziemy je dopiero dla Was tworzyć, ale finalnie plan jest taki, żeby minimum jeden miesięcznie do bazy się dodawał, a ta baza będzie się tworzyła, rosła.
Więc cały czas to się będzie rozwijało. Planowo chciałbym, żeby to były dwa filmiki minimum miesięcznie dochodziły do bazy. Jak to wyjdzie, no to się tak naprawdę sprawdzi. Dodatkowo będziecie mieli wpływ na treść, która będzie pokazywała się na kanale YouTube'owym. Czyli będą ankiety, będziecie mogli głosować, wybierać, co chcecie zobaczyć. Te filmiki będziemy nagrywać typowo dla Was, ewentualnie jakieś zmiany na kanale. Wszystko będziemy ustalać z Wami, ponieważ jako wspierające osoby macie jakby wpływ na rozwój tego kanału. Zostajecie po prostu współtwórcami. Więc e, dlaczego w ogóle powstał Patronite? Z prostego względu, e, jak część z Was wie, e, filmikiem, w linku pod spodem, pod tym filmikiem e, wrzucimy Wam linka do zrzutki, która jest utworzona już dłuższy czas. No, rozwija się to średnio. Na razie tam są chyba dwie wpłaty, z tego co dobrze pamiętam. Tej kwoty nie wypłacaliśmy. To wszystko jakby tam widnieje. Chcemy zakupić sprzęt do nagrywania po prostu. Lepszy sprzęt, lepsze kamerki, mikrofony, tak żeby ten kanał był naprawdę super. Żeby to było coś więcej niż tylko mechanika, to i tak dalej będzie jakby, ale jeszcze dodatkowo chcemy do tego dodać różne wywiady z Wami, rozmowy typu jak Wam się spisują motocykle, którym jeździcie, od Was, Wasza treść, od użytkownika, który jeździ motocyklem i on widzi jakieś plusy, minusy tego motocykla, a nie od osoby, wiecie, takiej jak ja, która sobie wsiądzie. Mi się będzie jechało każdym motocyklem dobrze. Ja Wam powiem, jeżdżę tyloma motocyklami, że ja wsiadam na każdy motocykl i jestem zadowolony z każdego motocykla, ale to Wy sami będziecie mogli opowiedzieć o swoich motocyklach, przekazać innym informacje o tym, co Wy sądzicie, jakie są koszty eksploatacyjne typu spalanie, jakieś awaryjności, pozycje, no dosłownie treść będzie zależała tak naprawdę wszystko od Was. Także to będziemy wszystko razem tworzyć. Eee, więc tak, w linku pod spodem, w, w linku w opisie pod spodem macie linka do tej zrzutki, która tam jest. Dalej to jest, jeżeli będziecie wpłacać kwotę fajnie, to przyspieszy nam zakup sprzętu. Jeżeli nie, no to tutaj właśnie uruchomiliśmy funkcję Patronite'a. To, że tak powiem, wszystkie, każdy próg daje Wam przywileje z poprzednich progów, więc to też tam macie opisane. Możecie sobie zapoznać się z treścią tego, jak to wygląda, jak to funkcjonuje. Nam to pomoże rozwinąć kanał, zakupić sprzęt. Oczywiście na bieżąco będziemy się starali z Wami to wszystko rozliczać, czyli jakie kwoty wpłynęły, co za to kupujemy, co robimy, tak żebyście też wiedzieli, na co przeznaczacie swoje pieniążki. Nie są to może jakoś super małe kwoty, ale też nie są to duże kwoty, ponieważ porównywaliśmy sobie Patronite'a z innych kanałów i tam powiedzmy macie ustawione progi po sto złotych, po dwieście i na dobrą sprawę nic z tego nie macie. Tutaj specjalnie dla Was będziemy tworzyć jakąś treść, coś fajnego, dodatkowego.
No, pomysłów na rozwój jest, bo chcemy naprawdę dużo rozwinąć. Powiem Wam szczerze, kanał powstawał po to, żeby pokazać Wam serwis Waszych motocykli, ale na przestrzeni czasu, już jak już tworzymy, że tak powiem, ten kanał, no są pomysły po prostu na dodatkową treść, która po prostu moim zdaniem zrobi, zrobi dużo w YouTubie, ale no, trzeba będzie, trzeba będzie, że tak powiem, to pomału, stopniowo wdrażać, rozwijać. Także tak to wygląda. Cóż, my bierzemy się za robotę, a Wy, jak zawsze, lajkujcie, komentujcie, dajcie znać w komentarzu pod spodem, co o tym sądzicie. Nikt Was za to, że tak powiem, nie skarci. Mam nadzieję, że Wy mnie za to nie skarcicie, ale no, tak to wygląda. Warsztat na siebie zarobić musi, więc jakby my musimy w pierwszej kolejności przeznaczać kwoty na rozwój tego warsztatu, a YouTube to jest jakby dodatkowa treść, którą też chcemy rozwijać i pewnie będziemy rozwijać, ale jakby z Wami będzie nam po prostu to łatwiej i dużo szybciej. Myślę, że nawet będzie po prostu to lepsze. Także jak możecie, wesprzyjcie. Jeżeli ktoś chce, że tak powiem, wrócić do tej zrzutki, która tam widnieje, to w linku pod spodem w opisie tego filmiku macie tam dostęp, możecie sobie kliknąć, wpłacić dowolną kwotę, jaka jest. Jest już nas prawie tysiąc. W ogóle, wiecie, powiem Wam, zakładając kanał, nie spodziewałem się, że yy, będzie tysiąc osób. Nawet nie spodziewałem się, że będzie pięćset osób, a mamy już tysiąc i ten kanał cały czas się rozwija, bo przybywa Was z każdym dniem nowe osoby. Więc super, fajnie, fajnie, że ta treść do Was trafia. Nie wszystko możemy Wam pokazać, ponieważ tak jak mówię w filmikach, no jeżeli robimy kilka motocykli tego samego modelu, to na niektórych filmikach Wam pokażemy to, wytłumaczymy to, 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 to i jakby oglądając wszystkie filmiki, do czego Was zachęcamy, zyskujecie dostęp do nowych informacji. Bo gdybyśmy nagrywali cały czas, rozbieramy silnik, ustawiamy zawory i tłumaczyli, jak to robić i tak dalej, i tak dalej, to te filmiki stałyby się, że tak powiem, nudne. Każdy filmik by był taki sam, nie byłoby tych nowości żadnych ani ciekawych informacji. Tu staramy się w każdym filmiku przemycić Wam trochę wiedzy, a rozwój Patronite'a, który, który, o którym tu cały czas mówimy, bardzo, bardzo nam pomoże, ponieważ chcemy naprawdę mocno rozwinąć ten kanał z Wami, bo to tak naprawdę Wy jesteście motorem napędowym. Wasze komentarze, ze wsparciem, skarceniem nas, że coś robimy źle. Jak najbardziej, wszystkie czytamy. To nie jest, że nie czytamy. Z samej mechaniki ciężko jest odpowiedzieć Wam, jeżeli macie jakieś typowo techniczne pytania, ponieważ wiecie, to każdy motocykl jest indywidualny. Tak naprawdę nie wiadomo, co było w jakim motocyklu zrobione, jak to było zrobione. Wiecie, jeżeli my mamy tu motocykl na stole i my coś robimy, to wiemy, że to zrobiliśmy, to jest dobrze, ewentualnie coś musimy poprawić. Wiemy po prostu, ale jeżeli ktoś nam, wiecie, przyprowadza, czy przyprowadza, pisze w komentarzu, że tam coś się dzieje z jego motocyklem, co to może być, to jest ciężki temat naprawdę, żeby to zdiagnozować. Wiecie, mechanika to nie jest, kurczę, teleporada na zasadzie dzwoni pan doktor, boli mnie gardło, co to może być, bo to jest, wiecie, każdy objaw ma swoje, swoje przyczyny i to nieraz się wydaje, że to bankowo będzie to, a okazuje się, że może być jakiś kabelek albo coś innego, więc to są, wiecie, indywidualne sprawy, ale to wszystko jakby też rozwijamy. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. My bierzemy się za robotę, bo jest pogoda, słońce świeci strasznie mocno. Wy czekacie za motocyklami, więc tak, mamy poślizgi, to też już podkreślam, mamy poślizgi z robotą, ponieważ no, ten rok w grypę nas po prostu, że tak powiem, dojechał. Dodatkowo jeszcze niektóre motocykle wasze, które przyjechały tylko na regulację, okazało się, że tutaj zostały na dłużej, bo robiliśmy jakieś konkretne remonty, naprawy i to też przeciąga w terminie, ale tak jak mówiliśmy, chcemy być fair wobec Was wszystkich. Jeżeli motocykl już trafia na stół, to po prostu go robimy. Co trzeba, to to robimy. Nie odstawiamy tego, bo przyjechaliście, nie wiem, na wymianę uszczelniaczy, a coś jest w silniku i nie mówimy wam, dobra, to niech on sobie postoi w kolejce tam dwa miesiące czy trzy. Jak będzie czas, to go zrobimy. Nie, robimy. Jak macie u nas motocykl, to po prostu to wiecie. Uff. Także piszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Kliknijcie sobie na stronie głównej profil, tam macie wesprzyj. Jeżeli możecie, to wesprzyjcie, chociaż małą kwotą, ale mówię, na małej kwocie to się robią, to się robią naprawdę ilości. To nie musi być duża kwota. Jeżeli możecie jakąkolwiek kwotą wesprzeć, jak najbardziej będziemy Wam wdzięczni. A my wracamy do roboty. Także do następnego. Widzimy się jak zawsze w filmikach. Oby było ich jak najwięcej, a pewnie będzie. Także na razie.